Ja ją teraz wyciągam i uwaga, zobaczymy, czy działa. Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Słuchajcie, cały ten odcinek to jest przez nią. Przez tą panią, która siedzi za mną i oczywiście chodzi mi o Kuromi. Dzisiaj pokażę Wam wielki, a może taki niewielki, może taki bardziej średni haul zakupowy z Temu. Zamówiłam same rzeczy z Kuromi, ale dlaczego to zrobiłam, to zaraz Wam powiem. Jakiś czas temu byliśmy z rodzicami Dawida i z dzieciakami na weekendowym wypadzie w Licheniu. Pozwiedzaliśmy tam, byliśmy w tej bazylice, w kościele i tak dalej, i tak dalej. No i idziemy potem na stragany. Słuchajcie, tam są takie stragany jak na odpuście, w ogóle jak na jakimś festynie. I ja przechodzę i widzę to. Mówię, nie. Patrzę na nią, nie. To ona jest duża, ona jest ogromna. I w ogóle wiecie, ile ona kosztowała? 65 zł. A takie maskotki na internecie chodzą po, nie wiem, po 200. No zobaczcie, ona jest naprawdę giga duża. No i tak się narodziła moja chęć zbieractwa rzeczy z Kuromi. No a jak wiadomo, Oliwka nie jest fanką Kuromi, Oliwka lubi Cinnamoroll, więc słuchajcie, tak narodziło się też zbieranie Cinnamoroll, ale jesteśmy w trakcie, jeszcze nie ma u nas tych rzeczy z Cinnamoroll, ale spokojnie też zamówiłam, więc jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to oczywiście będzie też kolejny, tylko z haulem zakupowym z Cinnamoroll, rzeczy z Temu oczywiście, i to będą tylko takie gadżety, jakieś tam naklejki, figurki i tak dalej, i tak dalej. I uwaga, będę Was prosiła o ocenę tych rzeczy. Ja najpierw Wam wszystko pokażę, pooceniam, potem zaproszę Oliwkę i zobaczymy, czy oceni je tak samo jak ja. Ale zobaczcie tylko, widzicie, jak ona jest ogromna? I jeszcze była taka w takich czarnych jakby, w czarnym ubranku, wiecie? Ale ona już mi się tak średnio podobała. A ta to jest po prostu, no matchy matchy z wszystkim fioletowym i tak dalej. I oprócz Kuromi kupiłam sobie jeszcze jedną rzecz z Kuromi. No i no mówię, od tego się wszystko zaczęło. Kolejną rzeczą, którą wyhaczyłam na tych straganach w Licheniu i wiecie co, ja mam szalony plan, że ja tam jeszcze pojadę, serio, ja tam jeszcze chyba jeszcze pojadę, bo to się tak mega opłacało, ale nie wszystko, bo na przykład ta giga Kuromi kosztowała 65 zł, ale to kosztowało chyba 25, to jest, wiecie, mam to przy kluczach do auta, bryloczek, tutaj ma takie wzoreczki, jest bardzo fajny, naprawdę ładny, podoba mi się mega. No i tutaj oczywiście nasza Kuromi i to kosztowało, żeby was nie oszukać, 15 albo 25 zł, a na przykład na Temu takie bryloczki są po 4,95, więc tutaj trochę przepłaciłam, ale nie żałuję, bo mega mi się podoba. No i tutaj wszystko, wiecie, a la fiolet, więc dobra, zaczynamy i słuchajcie, kochani, bardzo was proszę, że na przykład jak będę otwierała coś, to żebyście dali znać w komentarzach, jaką ocenkę od 1 do 10 dajecie tej danej rzeczy. No i potem ciekawa jestem też ocen Oliwki, więc zapraszam do oglądania. W ogóle najlepsze jest to, że widziałam, że ostatnio Mafina wstawiła też taki filmik, że zrobiła tam haul zakupowy z Kuromi. No i ja w sumie miałam te paczki już wcześniej zamówione, bo nawet na ostatnim odcinku wam pokazywałam moją reakcję, jak otworzyłam i takie Więc chyba jakoś z Mafiną się telepatycznie zgrałyśmy z tymi odcinkami i podejrzewam, że u niej też będzie taka seria, że Cinnamoroll, Pum Pum Purin i tak dalej. No ja na pewno jeszcze zrobię z Cinnamoroll, więc dobra, już nie gadam, bo się bardzo rozgadałam, a wy jesteście pewnie ciekawi, co takiego zamówiłam, a ja jestem ciekawa, jak Oliwka to oceni, skoro ona nie lubi kuromi. Ale wiecie co? O! Zaraz wam coś pokażę. Tam, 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 tam! Nasza pierwsza piękna Cinnamoroll z Warszawy i ona pojawi się też na pewnym odcinku, kiedy będę pokazywała prezenty z okazji Dnia Dziecka. Akurat jak byliśmy w Warszawie na mega imprezce z Miss Agą, to tam też były stragany oczywiście na Starym Mieście, no i no jak jej nie wziąć, słuchajcie, no jak to jest słodziak, albo to jest on, bo to jest piesek? Przechodzimy już do właściwej części i słuchajcie, torba numer 1, która przyszła wcześniej i uwaga, torba numer 2, więc biorę się za unboxing i za ocenianie. Dobra, więc słuchajcie, pierwsza rzecz losowo. I ja wiem, co to jest i Dawid mnie po prostu ukatrupi, ale jest to, słuchajcie, zawieszka do auta. I jestem w ogóle mega ciekawa, czy ona pachnie. Sprawdzimy to, pójdziemy z Oliwką ją zawiesić, ale to już tak na koniec, wiecie, jak wszystko będzie ocenione. Ale no, słuchajcie, wygląda to ładnie. Kosztowało też coś tak około 5 zł, więc no, ja mam w ogóle jeszcze szalony plan, żeby zmienić całe nasze auto w kuromi, ale wtedy Dawid oszaleje, więc to jest pierwsza rzecz, którą zamówiłam. Kolejna rzecz, która niestety przyszła w takim jakby uszkodzonym pudełku, ale uwaga, jest to coś takiego, jest to figurka mini, znaczy no to nie jest jak Funko Pop, wiecie, bo to jest w ogóle inne tworzywo, to jest po prostu plastik, ale tak mi się jakoś skojarzyła i ogólnie jest to lampka. I ona mega mi się podoba. Tutaj słuchajcie, jak naciśniecie na głowę, to ona, zobaczcie, widzicie to serduszko? Widzicie, co ona robi? Ja nie pamiętam dokładnie ceny, ale ogólnie to wszystko nie było drogie. Tutaj chyba nie ma żadnej rzeczy, która powyżej, nie wiem, 30 zł kosztowała. I jest słodziak, ale w dupce, okej? W pupce ma zawleczkę i ja ją teraz wyciągam i uwaga, zobaczymy, czy działa. Ja nie wiedziałam, że ona mówi! I love you too! Serio, Kuromi! Ale mega fajna! Dobra, ale się zaskoczyłam pozytywnie, więc ja tutaj no 10 na 10 po prostu, mega fajnie, ale super to jest. Dobra, kolejne rzeczy, bo tu ich jest bardzo dużo i słuchajcie, dokładnie to wam powiem ile, tutaj chyba jest 50 sztuk. Tak, 50 sztuk naklejeczek z Kuromi. Akurat ta pierwsza to mi się tak średnio podoba, powiem wam, ale Otwórzmy sobie to i wylosujmy jakieś, po prostu zobaczmy kilka, jakich one są wszystkie. Ej! O, dobra, ta jest na przykład śliczna. Myślałam, że wszystkie będą takie dziwne. Zobaczcie tą, no mega fajna, taki śpioszek. Ta jest tutaj taka zadziora, ona chce coś skombinować. Widzicie tą minę? Więc dobra, 50 sztuk naklejek i je też oceniam bardzo wysoko, tak na 7 na 10, bo ta figurka, wiecie, no top of the top. Na razie to chyba jest mój numer 1 i wyciągam dalej. No i słuchajcie, kolejna rzecz, która przyszła niestety w takim stanie. Ładnie ta moja paczka musiała przeżyć tam, wiecie, no całe pudełko pogniecione. I to są klocki, z których możemy stworzyć sobie taką kuromi. I ja powiem, mam nadzieję, że Dawid mi pomoże, bo te klocki są takie mega, mega maluśkie. I ja bym miała po prostu problem prawdopodobnie z tymi moimi szponami, żeby cokolwiek tutaj złapać, ale jeżeli... Ej, zaraz, tu jest instrukcja, bo jeżeli to będzie wyglądać tak jak na tym obrazku, to... O ja, no to fajnie, ale o matko, ile tutaj jest składania, zobaczcie. Jeżeli to będzie wyglądać finalnie tak jak na tym obrazku, to dla mnie takie mocne 9 na 10. No chyba ta figurka nie przebije nic chyba tej figurki. Jeszcze za to I love you po prostu, no masakra. Dobra, wyciągamy dalej. Coś czuję, ale jeszcze nie wiem co, ale strzelam, że będą to... Tak, dobrze bym strzeliła. To są długopisy, zestaw długopisów. Wyglądają one tak, tutaj oczywiście kuromi. No i te długopisiki mają tutaj różne takie wzorki. Całkiem, całkiem fajne. Wyciągnijmy sobie jeden, na przykład, dobra, ten fioletowy, taki najbardziej w moim stylu. I wygląda on tak, bardzo fajnie. Wszystkie są tutaj takie różowo-fioletowo-czarne. No i szkoda tylko, że nie mają tej końcówki zmazywalnej, ale podpowiem wam, że z Cinnamoroll Oliwka już jak wybierałyśmy, to ona powiedziała: mamo, tylko zmazywalne. Dla długopisów 6 na 10? No nie wiem, myślę, że tak bezpieczne. Fajne są, naprawdę bardzo ładne, bardzo mi się podobają. I pamiętajcie, wy też dawajcie ocenki, dobra? Stwórzmy sobie ranking rzeczy kuromi z temu. I słuchajcie, w pierwszej paczce mam już ostatnią rzecz. Słuchajcie, żebym ja niczego nie przeoczyła. Dobra, tak, to jest ostatnia rzecz i to też są naklejki, ale tutaj ta pierwsza już jest dużo fajniejsza i jest ich też sztuk 50. I ze względu na to, że zamówiłam w sumie 100 sztuk naklejek, to w tej drugiej paczce są też rzeczy, gdzie będę mogła je po prostu schować. Więc wyciągnijmy sobie pierwszą i w sumie jeszcze nie wiem, o dobra, jest, nie wiedziałam, że akurat tą wyciągnę, ale jest to taka ala saszetka, ala kosmetyczka, w sumie to zastosowania są różne, jak kto lubi, jak kto woli. No i słuchajcie, jak widzicie za mną, nie widzicie teraz tą półkę, o tam, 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 gdzie są Squishmallows i tak dalej, i tak dalej. To ja już kiedyś mówiłam, że chcemy dokupić drugą półkę, tak wygląda środek, jak coś, jest jeszcze taki steropian, i zrobić poszczególne półki, Kuromi, Cinnamoroll, Pusheen i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj już będą pierwsze rzeczy Na Cinnamoroll. No i zobaczcie, to wygląda tak, jest bardzo fajne, też takie, nie wiem, 8 na 10 jak dla mnie, milutkie, bardzo takie stabilne, jakby nie to, że no stabilne, jakby to powiedzieć, stabilne, po prostu dobrze wykonane, o. I jest naprawdę spoko, więc tutaj będę mogła sobie ukryć naklejki, a raczej Oliwka sobie ukryje, chociaż nie wiem, czy ona mnie tutaj nie wymelduje z tego pokoju, z tą kuromi. Losuj! O, wiem, co wylosowałam! Ja tak na to czekałam! Opaski! I powiem wam, że tych opasek na temu jest pełno i po prostu z wszystkim, czy z Cinnamoroll, czy z Hello Kitty, czy z Pum Pum Purinem, czy właśnie z kuromi. I dobra, ej, miękkie to jest bardzo. No okej, więc słuchajcie, no trzeba to przymierzyć. Tak jak... Wiecie co, czuję, że ta cała kuromi bardzo do mnie pasuje. Podoba mi się, fajnie, jest śmiesznie, akurat może nie do tej fryzury z tą moją kitą, ale... Co sądzicie? Ja tutaj tak patrzę sobie w podgląd, bo mam takie ala lusterko, wiecie, ale... No nie wiem, wydaje mi się, że całkiem spoko i ja temu daję takie mocne 8 na 10 i może w sumie ja będę z tym otwierała. W ogóle wyglądam, jakbym miała trochę jakąś czapkę, ale okej, losujemy dalej. I co mi się tutaj O, wiem, co mi się przytrafiło. Jest to, słuchajcie, woreczek. I jego w sumie też tak zamawiałam trochę na czuja, bo nie wiedziałam, jaki on tam będzie dokładnie i też myślałam w sumie o tych naklejkach, że może w ten woreczek. On jest troszeczkę szary, nie jest cały czarny, ale też jest bardzo ładny i słuchajcie, wciskacie sobie jakieś tam rzeczy i pyk, i możecie sobie to postawić gdzie tam chcecie, albo nawet powiesić za te sznureczki. No i na ten woreczek, no słuchajcie, ogólnie to mi się wszystko podoba, dobra, ale muszę jakoś te oceny dawać, więc takie, no nie wiem, woreczkowi 6, 7 na 10, co o tym sądzicie? Dajcie znać tam na dole. No i ogólnie musicie mi koniecznie napisać, jaka rzecz, którą wybrałam, którą zamówiłam, jest waszą ulubioną i najbardziej wam się podoba. Zbliżamy się do końca niestety, słuchajcie, ale z Cinnamoroll zamówiłam dużo więcej rzeczy ze względu też na oliwkę. O, spineczki. Wiecie, czasem jak się na przykład robi makijaż, czy się go zmywa, czy się robi wieczorną pielęgnację, to nie trzeba zakładać tych opasek, tylko można sobie tutaj tak fajnie włosy spiąć i ja sobie właśnie wybrałam te spineczki i one są mega cute, mega fajne, bardzo mi się podobają. 8 na 10? No nie wiem, no ogólnie to nic, umówmy się, że nic nie przebije tamtej pierwszej figurki. I słuchajcie, ja mam chyba ostatnią rzecz i za... Tak, o to jest ostatnia już rzecz i ja wołam oliwkę, tak, to do oceny. Wiem, co to jest i ja chciałam to mega sprawdzić w ogóle, jak to będzie działać, czy to w ogóle będzie działać. Słuchajcie, to jest gumka do ścierania, ale jakby w długopisie.
Takie cuda wymyślają, więc okej. Sprawdźmy, jak to ma funkcjonować, bo powiem wam, że ja nigdy z takim czymś styczności nie miałam. Ogólnie jak chodziłam do szkoły... Aha, jak chodziłam do szkoły, to takich cudów nie było, zobaczcie. Aha, dobra, bo tu im bardziej naciskam, to tym bardziej się wysuwa. No i oczywiście mamy kuromi, jest taka fajnie, taka bardzo ładny fiolecik. Bardzo ładny, bardzo ładny, prawda? I jeżeli tak, to potem... O, już myślałam, że się nie wciśnie, ale tak, mamy gumkę. No i o ile to będzie stabilnie ścierać... Ej, ale będzie, bo tu się... Ej, to czy to mi się wsunęło? A nie, dobra, jest okej, bo już myślałam, że wiecie, że się chowa. No to jeżeli to będzie działać prawidłowo, to myślę, że to zasługuje na takie 6-7 na 10. Dajcie znać, co o tym sądzicie. No i co? I się skończyło, niestety, więc teraz ja to wszystko pochowam. Tak, pochowam to, żeby, wiecie, Oliwka nie miała porównania, żeby jej było trudniej w sumie. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale na ten moment dajcie znać, co najbardziej wam się podoba. Dajcie znać też, czy chcecie ten odcinek z Cinnamoroll. No i co, no, wołam Oliwkę. Ciekawe, co powie. Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam panią na ocenę haulu zakupowego z Kuromi, twojej ulubionej postaci.
Dobra. Nienawidzę jej.
No wiedziałam, ale no aż tak bardzo, że nie?
No nie lubię.
Na maksa?
Nie lubię.
Spokojnie, Cinnamoroll też będzie. Przenieśmy się teraz na kanapę, żeby ci też było wygodnie i będziesz musiała oceniać, co twoja mamuśka zamówiła.
Dobra.
Co to jest? To jest, to słuchajcie, to jest kradziona rzecz, którą też zamówiłam, o której zapomniałam.
Dobra.
Jakby Oliwka mi nie przypomniała, bo Oliwka miała ją ze sobą w Warszawie. Czyli mamy jeszcze jedną rzecz do oceny. Jest to squishy Kuromi, bardzo mięciutka, bardzo fajna, całkiem spoko. Była tam w jednym miejscu trochę zarysowana. No naklejki, ale poczekaj, poczekaj, stop, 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 stop. Oceniamy. Gniotuś, słuchajcie, dostanie...
6 na 10.
Ja daję 5 na 10, dlatego że Gniotuś jest jakby chyba najsłabszy z tego wszystkiego.
Poniszczony.
No jestem mega ciekawa, czy wybierzesz na top of the top numer 1 miejsce to co ja, bo ja się tak mega zaskoczyłam pozytywnie. Ale poczekaj, poczekaj, okej, poczekaj.
Naklejki 1 na 1.
Co? Nie podobają ci się? Aż taka słaba ocena? Ludzie, ja się nie spodziewałam.
Dobra, 2 na 1.
Dziękujemy, łaskawa pani, za dwa. Ciekawe jak ja... Nie, no ja to będę oceniała Cinnamoroll wszystko na dobrze, więc... Lecimy dalej. Moja oceniaczka, proszę bardzo, mamy saszetę.
A to jest piórnik?
Ekspresik. To może być piórnik, może być kosmetyczka, może być saszeta.
To ja sobie spakuję ten.
Znaczy ja myślałam, że włożę w to naklejki, żeby się nie pogubiły.
Nie.
A co, jakie ty masz plany na to? A, słuchajcie, bo my tam mamy taką też z temu, z Pushina. Dobra.
Tu wkładam moje kredki i tak dalej.
Dobra, ma to sens. Słuchaj, klocki, które niestety są w takim stanie, jakim są, ale taka postać. Ocena!
5 na 10.
O, to bardzo dobra.
Nie, 4 na 10.
O, już myślałam, bo piątka to by była naprawdę dobra ocena w jej przypadku, słuchajcie. I lecimy da... Olej, nie to, nie to, nie to, jeszcze nie to, nie, poczekaj.
Daj tamto, tamto.
Opaska! Możesz przymierzyć, jak chcesz.
Nie chcę.
No weź przymierz, no chociaż na chwilę.
Nie chcę. Nie. Nie.
Proszę, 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 proszę. A weź się wyjąm.
Za chwilę 1 na 10 ocenię przecież.
No zobacz! Elegancko! Pięknie! A Oliwia tak patrzy i myśli, matko, dlaczego ja mam taką mamę?
1 na 1. 1 na 1. 1 na 1.
Aż tak źle?
Tak.
Poproszę o ocenę kolejnej rzeczy, jaką jest zestaw długopisów z Kuromi. Ja tutaj już zdradziłam widzom.
A zmazywalne?
Nie, no właśnie niestety nie. I właśnie mówiłam też, że to z tego haulu zakupowego z Cinnamoroll już będą zmazywalne, więc wtedy będzie 11 na 10, 150 na 10.
To 1 na 1.
Tak będzie, zobaczycie. Kolejna rzecz do oceny. Chowam ją za plecami Oliwki. Jest to ten woreczek, który wy już widzieliście. Wkładasz sobie coś i pęc i możesz sobie woreczkować. I on śmierdzi, dopiero teraz to poczułam.
1 na 1, za to, że śmierdzi.
O kurde, wszystko 1 na 1. Dobra, słuchajcie, losuję dalej, losuję dalej. I co my tutaj mamy jeszcze?
Dawaj to, co pokazałeś przed miesiącami.
Spineczki, spineczki. Jaka ocena, jaka ocena?
2 na 10.
Ale ciężko, słuchajcie, z tą panią oceniaczką. Właśnie wyszło na to, że zgubiłam jedną rzecz. Serio, zgubiłam zapach do auta. Gdzie jest zapach do auta? Musimy...
Pewnie włożyłaś do auta.
Nie no, musimy go przywiesić. Dobra, a nie jest, przepraszam, przepraszam. Nie, to jest więcej naklejek. Jaka ocena? W ogóle co Oliwki miało?
To samo co na tam.
Co Oliwki miało największą ocenę? Bo tutaj jakby wszystko ma niską ocenę. Dobra, gumka. Wyciskana taka, cium, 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 ciurum, cium.
7 na 10.
Gumko, wygrywasz! Ty dostałaś po prostu zaszczyt jakiś, doznałaś zaszczytu!
Biorę ją do szkoły.
Seriówka! Ej, no serio, zgubiłam ten zapach do auta i uwaga!
Jak to się wkłada, bo za chwilę jest niższa ocena.
Oliwka! I uwaga, teraz uwaga, patrz.
Au!
Uszy cię bolą od tego? Ona mówi I love you. Jaka ocena?
Piszczy.
Jaka ocena?
Piszczy i taki 7, 7,5 na 10.
Czyli wygrała też! Wygrała u ciebie! No ale zagubił nam się zapach do auta, trzeba go iść przywiesić, ludzie.
Jak to się?
No, wciskasz tak i potem ziups i już schowane.
Ja chcę to spróbować.
Bardzo dziwna sytuacja, że ta pani, która... A ty to bierzesz do szkoły może?
No.
A dlaczego, jak ty nie lubisz kuromi?
Bo to jest
A, no tak, ma to sens, dlatego że to jest gumka. Okej, szukamy zapachu do auta i idziemy go powiesić. Zaraz się tu normalnie ugotuję. Tutaj mamy zapach z Yankee Candle. Ojejciu. A nie, jest dobra, rozrywacz jest. I zaraz się dowiemy, jak pachnie zapach do auta z temu. Czy on nie będzie śmierdział albo coś. Mam nadzieję, że go nie rozwalę. Uwaga, wyjmuję. Ej, ładnie to pachnie. Serio? Serio pachnie to ładnie, ale ładnie to pachnie. I słuchajcie, teraz tak, to sobie zdejmiemy, a zawiesimy Kuromi i Dawid będzie bardzo, bardzo na pewno szczęśliwy, że ona sobie tu wisi, ale to pięknie wygląda. I wiecie co, w ogóle mam na nią plan, że jak ona przestanie na przykład pachnieć, to można ją nasączać takimi olejkami zapachowymi, wiecie o co chodzi. I moim... Ej, no zobaczcie, no zobaczcie tylko, no mega fajne. Ja nie pamiętam jaką ocenę dałam, ale ja ją chyba podnoszę. I takim sposobem, słuchajcie, pokazałam wam już wszystko. Nie myślałam sobie, że Oliwki oceny będą aż tak niskie, no ale wybrała najlepsze to samo co ja. Kuromi sobie wisi w aucie. No a ja teraz muszę tutaj posprzątać ten bałaganik, poskładać to, co gdzie ma być, wiecie o co chodzi. No i zaraz sobie to wam pokażę, jak to wygląda, takie całe biurko nawalone kuromi. Patrzcie tylko, wszędzie, wszędzie, wszędzie po prostu kuromi. I nawet ta podkładka pasuje, chociaż nie jest kuromi. Tutaj nasza giga kuromi, woreczek i tak, ja myślę, że po prostu pochowam sobie te naklejki. Na pewno do tego woreczka wrzucimy, żeby one się nam nie pogubiły nigdzie, ani nic. I to jest spoko. Na pewno będę musiała złożyć te klocki i znaczy w sumie nie ja, tylko muszę poprosić Dawida i na jakimś przyszłym odcinku wam pokażę, jak to wygląda. Oj, tutaj jeszcze się nam naklejki zawieruszyły, wszystkie tutaj ładnie we woreczku, żeby się nie pogubiły. To muszę zanieść sobie do łazienki. Tutaj ogólnie naszykowałam sobie już paczuchę od widzów, żeby też otworzyć. No a to Oliwka chciała tutaj gdzieś przymocować koło Pushina, tylko że tutaj już się taki zamęt na tej tablicy robi i ja już chyba nie mam takiej spinki, bo ta trzyma, widzicie, tego ludzika, ta trzyma to. Dobra, pokombinujemy coś, ale na pewno to gdzieś tutaj się zmieści. No i tak, no i pokazałam wam już wszystko i to jest mega fajne, to mi się też bardzo podoba i mi się to po prostu mega przyda. I tutaj długopis na pewno muszę sobie wyjąć jakieś dwa fioletowe i pozamieniać ten tutaj <laughs> mój wielki organizer i oliwki. No i oczywiście potem dojdzie też cynamo. A to muszę wyrzucić, bo to powiem wam, że jak ja zobaczyłam, to ja mówię, o nie, to będzie jakiś bubel uszkodzony, niedziałający. A tu słuchajcie, takie piękności.
To serduszko jest mega. Ej! Już myślałam, że w sumie to by mogła robić serduszko bez tego I love you, bo trochę też mnie to zaczyna wkurzać, ale o. Słuchajcie, spędziłam dosłownie 2 minuty w tym aucie, a czuję się, jakbym była pół godziny w saunie, wiecie, no nie odpalałam tego, klima się nie włączyła ani nic. I słuchajcie, pan listonosz przyniósł mi dzisiaj dwie takie kopertki. Ta jest od Julii Talarek i zobaczymy sobie, co Julia do nas wysłała. A tamtą zostawię sobie, o, zobaczcie, kopertka w kopertce. Jakie tutaj mamy niespodzianki od samego początku. I czy ja się nie zbliżyłam? Troszeczkę byłam zbliżona. Otwórz, dobra, otwieram, otwieram. Oczywiście, że otwieram, tylko żebym nic nie podarła. Co my tutaj mamy? Ale tutaj jest jakiś... Mamy, słuchajcie, tu jest następna koperta na kopercie, więc tutaj nie ma żartów, co tutaj się dzieje w ogóle. Otwórz na odcinku. Robi się w dużej kopercie, czekał tutaj na mnie ręcznie robiony Milka Secret Box, ale powiem wam, że ja mam normalnie uraz, ej, ale jak to jest sprytnie wymyślone wszystko. Ja mam uraz do Milka Secret Boxów po tym challenge'u z Mizagą na mega imprezę, bo ja ciągle trafiałam takie najgorsze, a tutaj mam piękną księżniczkę z Aladyna, bardzo ją lubiłam, bardzo ją lubiłam i tutaj, słuchajcie, muszelki. Kopertka dla Stasia to odkładam, bo Stasiu jest teraz u mojej mamy, kotlety robią, słuchajcie, kotlety, tak. Tutaj mam, słuchajcie, takie coś i balonika, mam loda kolorowego, rysunek piękny, Darlivka, ej, ale fajnie zrobione, mega ładnie. Mój ulubiony film na twoim kanale to 24 godziny na trampolinie, wy wszyscy go lubicie chyba dlatego, że mnie tak ogromnie zalał deszcz, że to była ulewa, to było po prostu, ale będzie ten odcinek powtórzony, więc zapraszam do oglądania już niedługo, na pewno we wakacje to zrobimy, tylko wybierzemy sobie piękną pogodę, żeby już nas nic nie zalało, wiecie o co chodzi. Ojeju, ale ślicznie! Ojeju, Daria, Stasiu, Oliwka, Dawid i Lady nawet! Pięknie! Kolejny super rysunek, zobaczcie, cała nasza rodzinka. Lady jako świnka. Mega, mega, mega wygląda, bardzo mi się podoba. Oceń od 1 do 10, 11. Dlaczego ja jestem bułką? Zobaczcie, Daria Bułka, Oliwka Arbuz, Cebula Staś i Marchew Dawid. <laughs> Ale fajny pomysł, ale czemu ja jestem bułką? Wy już usłyszeliście to. Moja postać w Toca Boca, prześliczna. I tutaj Oliwka może pokolorować. Mam też list. Kochana Darliwko, mam na imię Julka i mam 9 lat. Na liście youtuberów jesteście jako drugie.
W paczce wysłałam Ci kilka drobiazgów, mam nadzieję, że Ci się spodoba. Nie wiedziałam, jaki masz adres i musiałam googlować. Ojeju, Julka, bardzo, bardzo dziękuję, bardzo mi jest miło i w ogóle dziękuję bardzo za takie superowe prezenciki. Mamy tutaj pytanka, kiedy macie urodziny? Ja mam 14 lipca, Oliwka 12 czerwca. Ile macie lat? Ej, no ja 9, no to tak jak Oliwka, bo Oliwka w sumie zaraz kończy 9. Wasz ulubiony kolor, no mój fioletowy, a Oliwka różowy. Julki kolor to beżowy i miętowy. Wasza ulubiona postać z bajki. To będzie ciężkie, ale no ja chyba Kopciuszek, bo to jest taka moja bajka z dzieciństwa, wiecie. No i tutaj Julka napisała, że jej ulubiona postać to Stitch. Mam tutaj, słuchajcie, taką saszetkę i coś specjalnego, a w środku Hermiona z Kinder Joy. Mam też listę youtuberów i na pierwszym miejscu Kika Kim, mam nadzieję, że dobrze wymówiłam, na drugim Darlivka, trzecie Genali, czwarte Muffina Art, piąte Miss Aga i szóste Joto Toys. I tutaj co my mamy? Co my mamy? Subskrybuj. Właśnie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie zostawcie nam subika i łapkę do góry. Zobaczcie tylko. I to jakie fajne! Bardzo dużo osób nam to wysyła i to jest takie mega fajne. Zobaczcie, arbuzik i fioletowe serducho. W środku była jeszcze, słuchajcie, łyżeczka. Taka świeca otoczona jakby plasteliną na takiej podkładce. Tutaj są chyba naklejeczki i jeszcze... O matko, pomysły na odcinki. I tutaj są jeszcze kopertki dla mnie i dla Oliwki, ale Julka pozwoli, że ja to sobie zostawię na kolejny odcinek, więc w sumie będziemy otwierać, jeszcze się tak nie zdarzyło, że będziemy otwierać paczkę jedną, ale na dwóch odcinkach, więc oglądaj i w następnym odcinku na pewno sobie to otworzymy, ale już teraz bardzo, bardzo Ci dziękuję. Pozdrawiam z całego serduszka, oczywiście wysyłam serducho. No i co, kochani, dajcie znać, co sądzicie o tym moim haulu zakupowym z Kuromi, czy zamówiłam fajne rzeczy, czy może nie fajne rzeczy, która rzecz Wam się najbardziej podobała. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, więc dziękuję za oglądanie i do następnego. Hej!